Resuming ride.
Wyrzuca mi dupę.
Mi koło wyrzuciło, że szprycha mi poszła.
O!
Sprycha.
No to ładnie.
Już drugi raz, drugi raz w sobotę. Także lipa.
Ale z tyłu czy wcześniej? Nie, wcześniej chyba też z
Wcześniej też z tyłu.
Też z tyłu
tyłu?
Też z tyłu, tak.
wcześniej było.
Ja, ja teraz jak ten, jak felgę po dzwonie zmieniałem, to, to, to wstawiłem trochę grubsze szprychy.
Pausing ride.
Mhm.
Ale ty chyba masz podobne.
No, nie wiem, takie... Nie wiem nawet co mi tam wstawił ostatnio.
Nie no, on podobno nie ma złych tych tych.
Normalne.
Nie wiem, jak, jak mi zrobił, to już mi nie pęka.
<laughs> Mi zrobił i pękło. No ale to widzisz.
Ale zrobiłem ściankę.
Teraz?
No.
Tą tutaj?
Pokaż.
No zrobiłem. Nie, jest taka straszna, tak jak myślałem, boję się.
No ja dzisiaj już tylko dojazd awaryjny mam na tym rowerze.
Którą ściankę? Gdzie, gdzie tu jakaś ścianka? Tu, tu jest jakaś ścianka?
Tutaj. Zaraz.
O.
Tak jak on jedzie i na wprost.
Zobaczymy, jak Przemkowi pójdzie. Mi, mi tu kurwa dupę. Rower mi oddzielnie leci, ja lecę oddzielnie tutaj na tym.
Aha. Ja tu po prostu przyjeżdżam. O, w ten sposób, nie?
O. Bardzo ładnie. <laughs> Popatrz kurwa tutaj, jak chłopaki skaczą.
Resuming ride.
Pyk, zobacz jak ładnie. Ech. Kurwa, muszę gripy przekręcane kupić, bo ciąg, ciągle zje, zjeżdża to gówno.
Kurde, to w Scotcie takie cuda?
Co?
W Scotcie takie cuda? No takie gripy?
Jakie cuda. No w tych małych, mod niższych modelach tak, tak jest, no. Już mam mnie tak wy, wy, wyrypane, że... A nie mogę ruszyć, bo...
No leci, leci, leci ten gościu, co on wymyślił.
A on gdzieś tam jakieś kółka se robi. Oj, sorry.
Cisnął. Musisz wpaść kiedyś do tego do salonu Scotta i tak, poproszę to, poproszę to, poproszę to. <laughs>
Os ostatnio tak wpadłem i osiem stów zostawiłem. Poproszę felgę, bo tamte się nie, nie dało wycentrować. No dobra, jak już felga, no to głupio tak z przodu tylko wymienić, a, a z tyłu nie. A jak felga to szprychy, a jak felga i szprychy to y, robocizna. A, y, tak, już nie, nie, nie zmieniałem.
No, ale te same masz te piasty.
Mówię, ja, ja, ja za jakiś czas kupię nowy rower, a ten, a ten będzie dla, dla, dla żony. Ja mu jeszcze serwis potem zrobię.
Przestań.
I fula nowy tu?
No.
Też będziesz latał na tym.
Ale to jeszcze mówię, w, te, w tym roku inwestycje robimy, ja nie, nie, nie mam, bo to wiesz, dla mnie dwadzieścia koła rezerwowej kasy na inwestycji mieć to jest oddech, tak? Ja spokojnie inwestycje robię.
A czemu sobie nie załatwisz tak jak tamten kolo z tego Scotta za, za osiem koła kupił?
Który... Ale on ma R C, ja takiego nie chcę, kurwa.
No to ale pewnie jakieś serce, to są pewnie jakieś też inne.
No to no zobaczymy.
Kurde, za jakby był jakiś, w jakiejś okazyjnej cenie Scott, to, to też bym wciągnął fula.
No jakbym tego Sparka za, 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 za dychę kupił, no, no to bym kurwa wykombinował tą dychę, no.
No.
<laughs>
To z tego bym wciągnął jakiegoś.
Bo no ja mówię, ja X C nie chcę, ze, ze względu na to, że i tak z, z niego potem zrobię nie X C. To po co mi X C? <laughs> I tak dołożę do niego sztycę i, i, i tak dołożę do niego... E,
Ale nie, Paweł, trochę, trochę masz dziwne podejście do tego, bo to sztyca to jest twój komfort, to niezależnie od tego, jaki masz rower, w każdym możesz mieć sztycę regulowaną.
no tak, ale, ale potem, potem to dokładam i mam ten spo, model Sparka, który chcę. No.
No dobra, ale ile dołożysz? Tak naprawdę.
<laughs> Dokładnie tyle samo wychodzi w kasie.
No to lepiej kupić normalnie model Sparka z zregulowaną sztycą.
No, no więc o tym mówię, dlatego takiego chcę kupić. Tu jakaś ścianka jest, chłopcy mówili.
Tu na wprost.
Tylko że ten z regulowaną sztycą już nie jest w, u Scotta yy, klasyfikowany jako X C, tak?
Jako R C, no.
Jako R C.
Tak, tak.
Kurde, ja bym nawet się nie zastanawiał, tylko brał tego z regulowaną sztycą.
No. No, no o tym mówię właśnie, no, bo, bo R C, bo R C właśnie tego nie ma, no.
<laughs> A to czy tam jest R C, czy...
I, i tak bym to wstawił, i tak bym to wstawił i, i wychodzi mi model nie R C wtedy, no. I, i plus, plus do tego model nie R C ma wyższy skok.
W ogóle bym się na literki nawet nie, nie patrzył, bo to jest, to jest taki, taka zmyła.
No, tu, tu nie chodzi o, li, o literki, tak. Tylko chodzi o y, możliwości techniczne.
Mhm.
<laughs> Dobra.
To jest zmyła. Chcesz sto trzydzieści, bierzesz sto trzydzieści. Regulowana sztyca.
No tak, dokładnie.